Darmowe huge pety w Pet Simulatorze. Cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, dzisiaj sobie zobaczymy najpotężniejsze TikToki, które, słuchajcie, pokazują nam sposoby, jak zupełnie za darmo, słuchajcie, można zdobyć najlepsze huge pety w całym Pet Simulatorze, słuchajcie, na przykład właśnie huge Lucky Caty, huge dogi, huge dragony, słuchajcie, naprawdę dużo różnych niesamowitych huge petów. I słuchajcie, dzisiaj sobie sprawdzimy właśnie te sposoby i zobaczymy, słuchajcie, czy te TikToki mówiły prawdę i czy, słuchajcie, któryś z tych TikToków faktycznie działa, bo słuchajcie, jeżeli te TikToki będą działały, to naprawdę, słuchajcie, będę ultra, ultra bogaty po dzisiejszym odcinku, słuchajcie, naprawdę będę miał, słuchajcie, dużo huge petów, więc naprawdę, słuchajcie, nie mogę się doczekać tych TikToków i pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu pod tym filmem, słuchajcie, czy gracie w Pet Simulatora tak albo nie, bo słuchajcie, jestem mega ciekaw, czy wy dalej gracie, słuchajcie, w Pet Simulatora i naprawdę, słuchajcie, nie mogę się doczekać, słuchajcie, tych kodów. W każdym razie na samym początku tylko zobaczymy sobie bank szybko, słuchajcie, zobaczmy, kto nas zaprosił, słuchajcie, do jakiegoś banku, nie wiem, słuchajcie, jakiś randomowy bank, uwaga, mamy tutaj, słuchajcie, trochę petów, w każdym razie zobaczymy sobie jeszcze tylko jeden bank i słuchajcie, zaraz zobaczymy sobie sposoby na huge pety z TikToków i słuchajcie, zobaczymy, czy te TikToki faktycznie działają, słuchajcie, mamy w sumie spoko banki, w każdym razie, moi drodzy, zobaczcie teraz na to, co takiego, słuchajcie, zobaczymy w tych TikTokach, ponieważ, słuchajcie, naprawdę jest bardzo dużo TikToków, które, słuchajcie, mówią, jak można, słuchajcie, za darmo zdobyć huge pety i mam nadzieję, że, słuchajcie, one będą działały, więc oglądajcie ten film do końca koniecznie, bo na pewno, słuchajcie, jeżeli któryś z tych TikToków zadziała, to naprawdę, słuchajcie, będzie stonksiwo. Oglądajcie i zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i pamiętajcie, żeby koniecznie obejrzeć do końca. Patrzcie, moi drodzy, na to. A więc, słuchajcie, wpisałem na TikToku Free Huge Pet Pet Simulator X i zobaczmy, słuchajcie, teraz. Mamy tutaj, moi drodzy, jakiś film, na przykład, moi drodzy, ten film, zobaczmy sobie. Okej, mamy tutaj, wow, ile huge petów ma gość, zobaczcie, wow. Aha, tutaj trzeba gość, o nie, to nie chcemy, słuchajcie, tego, sorry. Zobaczmy sobie, słuchajcie, tutaj, mamy tutaj huge pety, mamy tutaj, słuchajcie, kogoś, kto daje za darmo huge pety. Aha, po prostu ktoś daje za darmo, spoko. Zobaczmy, moi drodzy, tutaj, mamy tutaj, słuchajcie, kogoś, kto, zobaczcie, ma huge pety i zobaczcie, okej, ma jakiś kod, co takiego? Kod free? I aha, i się udało, ale to jest, słuchajcie, jakiś Discord, a, bo to jest Pet Simulator Z, okej. Dobra, moi drodzy, mam tutaj kolejnego TikToka, słuchajcie, kto chce huge pety, zobaczmy. O, huge caty kto chce, wow, słuchajcie, huge cat są teraz tak bardzo, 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 słuchajcie, rzadkie, że naprawdę, moi drodzy, ja bym bardzo chciał mieć huge cata i zobaczmy, słuchajcie, co tutaj trzeba będzie, uwaga, moi drodzy, mamy tutaj, okej, kto chce huge cata? No ja chcę huge cata, moi drodzy, zobaczcie, wow, ile gości ma tych huge catów, zobaczcie, wow. Ile huge catów? Zobaczcie, coś w ogóle to się stanie jeszcze? Ale zobaczcie, ile huge catów ma gościu, wow. Zobaczcie, jeju, ale serio. O, zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj takiego TikToka, że aha, że tutaj konkurs, okej. Zobaczcie na to, moi drodzy, co to jest? Pick your pet i możemy, słuchajcie, co to jest w ogóle za jajko? Zobaczcie, co to jest? Huge Santa Paws z jakiegoś dziwnego jajka, to słuchajcie, jest kolejny chyba jakiś Pet Simulator Z czy coś takiego, ale co to jest? Jeju, patrzcie na to, moi drodzy, 2 MRB, co to było? 2 MRB, zobaczmy ten kod. Okej, słuchajcie, gości wpisał sobie kod 2 MRB, zobaczmy, słuchajcie, czy on w ogóle działa. To był, słuchajcie, kod, ogólnie na moi drodzy, okej, tutaj to było MRB. Okej, to było, słuchajcie, coś takiego. Zobaczmy, słuchajcie, czy to zadziała. Uwaga, czy kod zadziała? Uwaga, moi drodzy, kod zadziała i kod jest invalid. Nie działa. Co to jest? Zobaczcie, ta gra daje darmowe huge pety. Użyjmy kodu huge pig. Co to jest, słuchajcie? Nie, to wygląda jak Pet Simulator, ale to nie jest Pet Simulator, znowu. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj kogoś, kto ma naprawdę bardzo dużo różnych huge petów, zobaczcie. I co teraz? Aha, tutaj trzeba profil, to nie. Aha, zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj kogoś, kto podchodzi i mówi, jest nowy kod na darmowego Mythical Peta, który właśnie znalazłem. Okej, słuchajcie, zobaczmy sobie to. I uwaga, co to w ogóle będzie? Czy chcesz ten kod? No, yeah, sure, czyli tak, chcę, moi drodzy, ten kod. Okej, zobaczmy. I to, a, to jest Give Godi Mythical Pet. Okej, słuchajcie, co? Godi Gamer. Okej, zobaczmy, czy ten kod w ogóle zadziała. Uwaga, give Godi Mythical Pets. Zobaczmy, czy on zadziała. Aha, on działa? Thanks for free. Co jest grane? Zaraz, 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 słuchajcie, to jest jakiś prank chyba. Aha, że on mu dał niby tego. Co to jest w ogóle, moi drodzy? Nie wiem, nie wiem, co to jest. O co chodzi w tym TikToku, słuchajcie, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi w tym TikToku. Aha, że nie. Aha, że on mu dał peta, który wykorzystał kod. Nie, słuchajcie, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Spróbujcie, nie wiem, możecie spróbować ten kod, ale to jest jakieś dziwne. Okej, słuchajcie, mamy tutaj TikToka, jak zdobyć free huge Megasusa w Pet Simulator. Słuchajcie, nie wiem, co to jest Megasus, ale słuchajcie, gościu tutaj sobie biega. Open Basic Egg, słuchajcie, trzeba otworzyć zwykłe jajko. Okej, słuchajcie, i co dalej musimy zrobić? Musimy to przerobić na golden? Co, słuchajcie? W ogóle co to jest mega sus, słuchajcie, to dziwnie brzmi, ale słuchajcie, jakby to było coś z Among Usa. Okej, trzeba przerobić na golden i co on teraz, gdzie idzie, słuchajcie, co on teraz musi zrobić, zobaczcie. Teraz, aha, musimy to sfuzować z dwoma pozostałymi petami. Okej, sfuzować to po prostu z dwoma innymi petami. I co, słuchajcie, takie będzie, że tak cały czas, czy co, słuchajcie? Aha, fuse it to other pets, nie, słuchajcie, co, poczekajcie, zacznijmy może sobie dalej troszkę, aha, trzeba teraz wchodzić w kółko przez 30 sekund. Co dalej, zobaczcie, pójść pod portal hakera i co teraz, zobaczcie. Aha, i teraz send this to your friend to waste their time. Aha, czy to jest po prostu prank filmik, spoko. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj kod na Huge Dragona, moi drodzy, mamy tutaj Huge Dragon Code i słuchajcie, ta gierka wygląda, jakby to był prawdziwy Pet Simulator X, więc słuchajcie, zobaczmy sobie teraz. Okej, mamy tutaj merge code. Aha, pet 4. Okej, who need for inventory, słuchajcie, czyli ten kod podobno działa. Okej, słuchajcie, sprawdzimy. Pet 4, okej, czekajcie. Sprawdzimy sobie go tylko. A nie, to jest, słuchajcie, merge code, więc zupełnie zadziała, słuchajcie, tylko raz, więc niestety, moi drodzy, zobaczcie, faktycznie działa, ale okej, ten kod działa tylko raz. Okej, zobaczcie, code for a free pet, czyli słuchajcie, kod na darmowego peta i co my tutaj mamy? Zobaczcie, ktoś wpisuje, uwaga, co takiego? Free i zobaczcie, wpisuje jakąś komendę free, wpisuje komendę pet, okej, słuchajcie, małpka, hashtag, okej, co to w ogóle jest, czy wy to widzicie? 4, 5, 6, Co to jest? Free pet małpka hashtag nawias 456. Aha, i ma jednego peta, co jest? Co jest grane? Aha, i to był Galaxy, co to jest? Słuchajcie, Galaxy Fox? Co to jest, moi drodzy? Jakiś kod na Galaxy Foxa, że co to jest, słuchajcie, dziwne? Ej, serio, moi drodzy, co to w ogóle ma znaczyć? Okej, moi drodzy, how to get huge, okej, mam tutaj code free, czyli musimy, słuchajcie, napisać code free i zobaczcie, gość tutaj ma dużo tych petów i słuchajcie, code free, aha, zobaczcie, ile on ma huge petów, wow, co to jest w ogóle? Czekajcie, zobaczcie, on teraz wchodzi, to wygląda, słuchajcie, jak prawdziwy Pet Simulator X, przynajmniej tak wygląda, słuchajcie, faktycznie są podobne rzeczy w sklepie, tylko okej, code free, zaraz, słuchajcie, go sprawdzimy, uwaga, czy ten kod zadziała? Zobaczmy, moi drodzy, co on wpisze, free i okej, słuchajcie, wpisał free i uwaga, aha, on działał ten kod, aha, to czekajcie, ja muszę to zobaczyć, słuchajcie, wchodzimy w takim razie w Exclusive Shop, dajemy, słuchajcie, na normalne kody, które są tutaj na dole i wpisujemy, słuchajcie, tutaj kod free, okej. I on powinien, słuchajcie, nam dać jakieś huge pety, więc zaraz zobaczymy, słuchajcie, to jest ciekawe w ogóle, ale dobra. Zobaczymy, słuchajcie, czy kod free nam faktycznie zadziała i czy nam, słuchajcie, da jakieś huge pety, więc uwaga, czy kod free zadziała, chwila prawdy, uwaga, uwaga, moi drodzy, i uwaga, czy zadziała? Aha, kod nie istnieje, słuchajcie. Aha, to naprawdę powiem wam, nie wiem, słuchajcie, posprawdzajcie sobie te kody z tego filmu, słuchajcie, sami, u was, moi drodzy, na serwerze, może, słuchajcie, u was to zadziała, ale słuchajcie, u mnie to nie działa, więc słuchajcie, te TikToki pokazały nam dużo różnych kodów, słuchajcie, no ale niestety to nie działają te kody, moi drodzy, no sami widzicie, że te kody nie działają. Możecie, słuchajcie, spróbować te kody wykorzystać samemu, ale no niestety, moi drodzy, mi się wykorzystać ich nie udało. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj prezenty, zobaczcie, mamy tutaj jeden prezent na razie, zobaczcie, słuchajcie, co nam takiego da Preston, uwaga, co nam daje Preston, mamy trochę hajsu, milion hajsu mamy, słuchajcie, spoko. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie samemu też spróbować te kody, słuchajcie. I w ogóle, jak, poczekajcie, zobaczcie, ja ogólnie mam w banku moje wszystkie pety, czemu? Czemu, słuchajcie, czemu moje wszystkie pety w banku, zobaczcie. Mój bank ogólnie, zobaczcie, mamy tutaj pixel demonów sporo, zobaczcie, ja mam sobie naprawdę wartościowy bank. W każdym razie, moi drodzy, dobra, wyjdziemy sobie z niego, przynajmniej nie oskamują, słuchajcie. W każdym razie to było na tyle, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy wam się kiedykolwiek udało, słuchajcie, wykorzystać jakiś kod, który, słuchajcie, dawał huge peta w Pet Simulatorze. O, mam, słuchajcie, kolejny prezent, słuchajcie, co otworzymy, więc pamiętajcie o tym i pamiętajcie też, moi drodzy, aby koniecznie wpaść na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy gracie jeszcze w Pet Simulatora, więc elo, papa, słuchajcie, siema, siemson i nara.